Kochani, czas na pojedynek mistrzowski. Jedyne kobiety, które się zmierzą na fight cardzie, a kategoria to oczywiście kategoria kogucia. I jako pierwszą Zapraszam. Karolina Way of Blood 60 600 i waga ani drgnie zapraszam na środek i czas na mistrzynię kategorii koguciej a jest nią Marta Linki Master <śm Heavenly>

Zaczniemy od mistrzyni. Zazwyczaj przy tych pojedynkach towarzyszą różne emocje. Tutaj mam wrażenie, że tych emocji nie ma, dlatego pytam o motywację. Jak bardzo jesteś zmotywowana do tego pojedynku? Jak bardzo jestem zmotywowana do tego pojedynku, wiesz co? A propos tych emocji, właśnie wcześniej te emocje jakby buzują na konferencjach i w ogóle między mną a Karoliną jest dość spokojnie do tego momentu. Wydaje mi się, że obie po prostu podchodzimy do tego sportowo i profesjonalnie. Emocjonalnie będzie jutro w oktagonie, tak mi się wydaje. No ja jestem oczywiście zmotywowana, ponieważ chciałabym, żeby pas został ze mną. I cóż, mam ci więcej powiedzieć, Michał. Czy przygotowania do tej walki z Norbertem Daszkiewiczem, też jest oczywiście Kamil Gniadek, który robił z Tobą parter, e, przebiegły tak, jak chciałaś? E, wszystko przebiegło em, bardzo intensywnie, no, znaczy, no, nie było odpuszczania, tak? E, treningi były ciężkie, ja dawałam z Maxa, maksa, e, Norbert mnie nie odpuszczał, Kamil mi nie odpuszczał, no cóż, e, tyle. Jutro już zobaczymy to, co Marta przerobiła. Natomiast nie każdy wie, yy, że Karolina może oczywiście to tak do ciebie Widzieliśmy front na teche. nie wyszło, co prawda, nie? za trzecim chyba, bo Antek nie zablokował łokci. To wszystko przez Antkę. Oczywiście, ale teraz tak pół żartem, pół serio. Wiem, że sparowałaś z mistrzynią judo. Nie wiem, czy to z Europy, czy mistrzyni. Na pewno mistrzyni Polski w judo. Cięższa 15 kg. Więc te elementy, bo tak jak nawet byliśmy z tobą, kręciliśmy dzień razem z Karoliną, to widzieliśmy tą pracę na nogach stójka. Ale ja wiem, że praca domowa, jeżeli chodzi o zapasy, bo Norbert, przecież to jest były zapasik, jest odrobiona. Tak, no to będzie MA. No walczymy o pas, więc ja jestem przygotowana na każdą płaszczyznę. Myślę, że Marta też, także. Zobaczymy, kto po prostu będzie lepszy, no. no i Co ty więcej wiedzieć, no? Chciałbym... To co już wiem wszystko, jutro słuchajcie zobaczymy to co jest najważniejsze, bo według mnie, i myślę, że nie tylko mnie, to jest najbardziej wiem, prestiżowy pojedynek walki kobiet we Freak Fightach. Wydaje mi się, że na ten pojedynek czekają wszyscy, skromnie mówiąc. Na pewno tak jest. Bardzo dziękuję Karolina, bardzo dziękuję Marta. Dziękuję. do zobaczenia jutro w Oktagonie, Karolinko. Widzimy się za chwilę. I szacuneczek. Marta, chodź w tą stronę.